Zakończył czas Leszek Grębla.
Fajny konik.
Na parkurze Krzysztof Ludwiczak, 21, przygotowuje się Grzegorz Psiuk, a jako następna wystartuje numer 23 Katarzyna Witkowska.
4 punkty karne, czas 58.06, to był Krzysztof Ludwiczak na koniu New President. Teraz wystartuje Grzegorz Psiuk z klubu Sobieski Jumping Team Gdańsk na koniu Abzac. Przygotowuje się Nicaragua, dalej Ekspozycja, jeśli jest, i Chrystatus. Chyba nie trzeba przypominać, że Grzegorz Psiuk wygrał dziś konkurs Grand Prix na innym koniu, na Aresie, tym razem na koniu Abzac. To polski koń szlachetnym krwi po ogierze Aviano.
Startuje Grzegorz Psiuk, numer 22. Now is number 22. Przygotowuje się Nikaragua, numer 23 Katarzyna Witkowska, a potem 24 Maksymilian Wenta.
0 punktów karnych, czas 53.77, co daje mu w tej chwili miejsce trzecie.